Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Dzisiejszy vlog zacznę od tego, że miał być zupełnie na inny temat. Miał być unboxing torebki. Ale przygotowując się do niego, doszłam do wniosku, że zacznę od innego tematu, że zacznę od tematu makijażu, ponieważ malując się do tego <laughs> filmu, doszłam do pewnych wniosków makijażowych i pomyślałam, że absolutnie muszę się z Wami podzielić. Także kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zapraszam bardzo serdecznie. Teraz będzie intro i przechodzimy do tematu. Wiecie, że bardzo lubię kosmetyki, bardzo lubię pielęgnację i na niej się skupiam ostatnio, właściwie już od półtora roku. Nie używam w ogóle medycyny estetycznej. Koncentruję się tylko na pielęgnacji, na odżywianiu skóry, na zabiegach kosmetologicznych. Aczkolwiek no, nie odcinam się od tej medycyny estetycznej, ale dzisiejszy odcinek nie będzie na ten temat. Będzie, nawet nie zahaczy specjalnie o pielęgnację, bo moja pielęgnacja przede wszystkim zaczyna się od tego, że stosuję bardzo dobre sera i bardzo dobre kremy i bardzo dobre kosmetyki. Wiecie, że używałam dosyć często marki Chanel. Później zaczęła wchodzić marka Bobbi Brown. Jeszcze kiedyś wcześniej to były tylko i wyłącznie kosmetyki Clinique i Estée Lauder. I tak to się zmieniało właściwie od jakichś dwóch lat. Często wpadałam do butiku Chanel, żeby przetestować nowości, a jak już tam wpadłam, to zawsze z czymś wyszłam. Byłam zadowolona z podkładu, byłam zadowolona z cieni, nie byłam zadowolona w przypadku marki Chanel z tuszu do rzęs. I od lat, od lat, od wielu, wielu lat, nie wiem, kilkunastu, używałam takiego tuszu do rzęs Dior Show. Co się stało? Słuchajcie, z tym tuszem już kiedyś mówiłam na kanale, że te tusze jakoś <laughs> zmieniły formułę, coś się z nimi stało i chyba trzy z nich, kupione przeze mnie, trzy tusze te same, Dior Show, czarne, marki, marki Dior, Dior Show, były kompletnie nieakceptowalne. Ich jakoś szczoteczka się tak sklejała bardzo szybko, coś tam się bardzo mocno zadziało na niekorzyść tego produktu i w pewnym momencie się poddałam i zaczęłam szukać, poszukiwać innego tuszu do rzęs. I, i tak to się zaczęło, moja przygoda z marką Bobbi Brown, z którą czy współpracuję? Współpracuję barterowo, bardziej dostaję P R-owo różne produkty i tak to też się wydarzyło, że na przestrzeni właściwie ostatnich dwóch lat coraz więcej produktów marki Bobbi Brown otrzymywałam. Ale wiecie, z tymi prezentami to jest tak, że jak nam coś nie pasuje, to po prostu podajemy to dalej. Wszystkie te rzeczy, które dostałam z Bobbi Brown, chciałam Wam powiedzieć, że są genialne, doskonałe i Jedyne sytuacje, kiedy mogłam przekazać komuś coś dalej, to było wtedy, jeżeli miałam dwie takie same rzeczy lub trzy i po prostu chciałam komuś zrobić prezent. Także chciałam Wam dzisiaj pokazać moją kosmetyczkę, która właściwie miała w sobie trzy produkty, jest dosyć mocno zapełniona. Miała w sobie tylko trzy produkty innych marek, jakieś takie produkty, które tam po prostu były, ale ponieważ nie używałam ich od bardzo długiego czasu, to pomyślałam, że po prostu pokażę Wam tylko to, czego używam na bieżąco. Pokażę Wam też w ramach tych wszystkich kosmetyków marki Bobbi Brown, które dzisiaj będę omawiać, pokażę Wam też te rzeczy, które mi się nie do końca sprawdziły, ale je mam, bo może Wam się sprawdzą. Pokażę Wam podkłady, pokażę Wam cienie w różnych formułach i tak naprawdę wszystkie mi się sprawdzają. Także nie ma co, nie ma co tutaj stać przed Wami, tylko po prostu mam wszystko przyszykowane na łóżku, rozłożyłam tematycznie i przechodzimy <laughs> teraz tam i będę Wam pokazywać te produkty, o których warto wspomnieć. Jak widzicie, tak jak powiedziałam, porozkładałam wszystkie moje kosmetyki tematycznie i rzeczywiście znalazłam tutaj parę rzeczy, które nie są marki Bobbi Brown i to są przede wszystkim pędzelki i Simbuś. Simbuś uwielbia spać na łóżku, więc jak jest pościelone, to, to zawsze tutaj się gdzieś ułoży. Słuchajcie, zaczynamy od tego, od, od czego ja zaczynam zawsze makijaż, a mianowicie od bardzo fajnej bazy witaminowej, która weszła mi w nawyk. Po pielęgnacji zwykle robię jakąś taką dłuższą chwilę przerwy na kawę, czasem na śniadanie i po tym czasie wracam na górę do łazienki, żeby się umalować i wtedy stosuję bazę witaminową, która ma bardzo taką fajną, lekką konsystencję. Ta baza witaminowa to jest produkt, który właściwie może być stosowany jako krem, jako drugi krem, jako dodatkowe nawilżenie, ponieważ bardzo fajnie rozprowadza się na bazie witaminowej podkład. To jest produkt, który w tej chwili jest bardzo mocno promowany przez markę Bobbi Brown. Serdecznie Wam polecam, to nie jest tani produkt, ale jeżeli jeszcze nie próbowałyście, to spróbujcie. W ramach portfolio marki są dostępne i kremy do twarzy Bobbi Brown, i kremy pod oczy. Ja używam tej bazy witaminowej, już to jest moje kolejne opakowanie, piękny, cytrusowy zapach. Także od tego zaczynamy. Chwila przerwy, bo Simbuś się tutaj przełożył. On się nie może zdecydować, czy spać, czy nie spać, a ja pod, przechodzę do podkładów. Powinnam chyba zacząć od korektorów, ale już zacznę od podkładów. Tak naprawdę najbardziej sprawdził mi się jeden Podkład i jest to podkład najbardziej kryjący. Mam go tutaj dostępnego w, chyba w dwóch odcieniach, bo ten mini podkład jest to chyba ten sam odcień, zaraz sprawdzimy. Tak, ten mały podkład to jest beż i to jest dokładnie ten sam kolor, który jest w dużym opakowaniu, także pozwolę sobie go odłożyć. Zabieram go do kosmetyczki w czasie podróży, bo on ma bardzo fajną taką niedużą pojemność. I teraz tak, ostatnio będąc na evencie marki Bobbi Brown, gdzie mogłyśmy z innymi influencerkami, instagramerkami robić, wykonywać makijaż pod okiem profesjonalistek, dziewczyny dobrały mi podkład, który był w zupełnie innym kolorze. W zupełnie, był takim miksem tych dwóch kolorów, jak się później okazało. Próbowałam go kupić, ale jakoś nie miałam czasu podjechać. Finalnie pomyślałam, że skoro nie mam tego koloru, który mi pani makijażystka dobrała, a ten jest ciut za ciemny, ten jest ciut za jasny, bo teraz tak, mam tutaj beż odcień i mam odcień z tego, co pamiętam, sen. To spróbuję może te odcienie połączyć. I tak też zaczęłam robić. Zaczęłam łączyć te odcienie na dłoni. Więcej daję beżu, tak gdzieś siedemdziesiąt pięć procent do dwudziestu pięciu procent i łączę je ze sobą. Konkretnie zaczęłam używać albo palcem nakładam podkład, albo na, na, nakładam tym pędzelkiem Chanel. Tylko dlatego, że nie udało mi się jeszcze kupić pędzelka Bobbi Brown. Słuchajcie, chyba nie ma lepszego pędzelka niż ten Bobbi Brown do podkładu. I teraz uwaga, pokażę Wam, co mi się nie sprawdziło, bo mam jeden pędzelek do podkładu Bobbi Brown i on nie do końca mi się sprawdził. I tutaj to jest pędzelek, którego jeszcze nie używałam, ten jest nowy, ale chciałam Wam pokazać, bo yy, kupiłam taki większy, jeszcze go nie używałam i wersję mini dokładnie tego samego, też w sumie przydatna w czasie podróży. Ten pędzelek to jest taki pędzelek, który myślę, że mi się świetnie sprawdzi do nakładania maseczek. Ja zdecydowanie jestem zwolenniczką tego typu sposobu nakładania podkładu. O, mój kot tutaj się idealnie sobą zajmuje. I ten pędzelek Bobbi Brown, którego tutaj dzisiaj Wam nie pokażę, on właśnie jest taki bardziej płaski, jeszcze większy, idealny, także Bobbi Brown, pędzelek do podkładu, nie ten płaski, bardzo Wam polecam, jeżeli macie taki płaski, dajcie znać, czy, czego używacie. Wiem, że wiele dziewczyn używa tych gąbeczek, ja akurat no, nie lubię gąbeczek, nie chce mi się ich moczyć, zajmować się nimi, wolę pędzelki. Skończyłam temat podkładu i chciałam Wam pokazać, w sumie nie, mam jeszcze jeden podkład, który Muszę Wam powiedzieć, że chyba nie do końca. Tamten podkład jest kryjący, ten podkład Bobbi Brown, a ten jest bardzo mocno kryjący. On jest taki kremowy aż i słuchajcie, myślałam, że to będzie taki fajny produkt do torebki, ale on nie do końca jest dla mnie, dla mnie on jest troszeczkę za ciężki, troszeczkę za ciężki, więc tak naprawdę koncentruję się tutaj na korektorach i na tamtym podkładzie, który mi się e, najbardziej sprawdził. Korektorów mam kilka odcieni, wyjęłam tutaj tylko dwa, właściwie to są korektory, które mogą korygować, ale też mogą konturować. Te są, służą do konturowania, ten ciemny do konturowania policzków. I też muszę Wam powiedzieć, że no, y, ja nie jestem jakąś tutaj gwiazdą konturowania policzków. Próbowałam tego wiele razy, ale to konturowanie na mokro jest dosyć trudne. Jakby potrafię to robić, ale zajmuje to trochę za dużo czasu, więc zwykle konturuję sobie o tamtym pędzelkiem i um, po prostu zwykłym bronzerem. Za chwilę Wam go pokażę. Jest jeszcze jeden bardzo dobry korektor marki Bobbi Brown. Jest to korektor oczywiście, ja go używam w okolicach oczu, taki lekko rozświetlający, bardzo dobry produkt. On zawiera chyba w sobie serum. Tak, to jest taki korektor serum, także jeżeli go nie próbowałyście, to spróbujcie. I to jest odcień Warm Ivory, dobrany specjalnie dla mnie przez makijażystkę. Dobra, idziemy do najprzyjemniejszych. Słuchajcie, jak ja już mam podkład nałożony i korektor, to, to dla mnie bronzer to już jest sama przyjemność. One są wszystkie brudne, bo, no bo po prostu wyciągnęłam je, nie, nie wybaczcie, ale ich nie jakoś tutaj nie czyściłam, nie przygotowałam do filmu. Chciałam nagrać ten film w miarę spontanicznie. To jest bronzer w odcieniu, zaraz Wam powiem, Bronzing Powder Golden Light. Bardzo fajnie mi się sprawdził. I tego bronzera używam zawsze na policzki, do, w ogóle do konturowania twarzy. Nakładam produkt i o, otrzepuję troszeczkę, żeby nadmiar tego produktu zdjąć i ruchem takim do góry na policzki. Kiedyś, kiedyś pokazywałam, jak wykonuję ten makijaż, ale nauczono mnie, dziewczyny mnie nauczyły z Bobbi Brown, jak go prawidłowo robić, więc taki ruch omiatający do góry. Zawsze na policzkach, pod kością policzkową. Świetnie to pokazywać na ręce, no super pomysł. Kolejne produkty, które mogę Wam polecić z całego serca i namawiam, bo są genialne. I tutaj nie mam prawdziwego pędzelka, chyba, to, to chyba nie do końca jest taki pędzel, którego powinnam używać. To jest akurat pędzel La Mer, z tego co pamiętam, od takiego rozświetlającego puderku. Ja tego pędzla używam właśnie do rozświetlacza, a rozświetlacze mam w tej chwili dwa od Bobbi Brown. Pierwszy już ma chyba ponad rok.
To jest Pink Glow. I ten nowy, który, którego używam kilka miesięcy, Bronze Glow. Ten jest taki bardziej opalony, ten jest taki bardziej letni. Tego używam tak po prostu na co dzień przez cały rok. Ten prędzej, tego można używać na całe ciało. Można go też bardzo fajnie pomieszać. I to Wam pokażę pewien trik. Robimy, bierzemy trochę na przykład bazy witaminowej i troszeczkę, można powiedzieć, niszczymy takiego rozświetlacza. Za chwilę Wam pokażę, co tutaj się wydarzy. Mam nadzieję, że mi się to uda. I tutaj, słuchajcie, tworzy się taki niesamowity glow. Wiele dziewczyn używa tego, tego typu patentu przy na przykład wyjściu jakimś większym, kiedy potrzebujemy takiego opalizującego bronzero, rozświetlacza na przykład na nogi. To się świetnie sprawdza. Nie wiem, czy bardziej tutaj zwracacie uwagę na kosmetyki, czy na tego szorującego się tutaj kota przed zaśnięciem, <laughs> ale jest uroczy. Następnie przejdźmy do cieni. Mam dwa rodzaje cieni. Mam takie standardowe cienie, które bardzo fajne są. Miałam różne cienie, ale finalnie zostałam z tymi. Mam trochę Morphe cieni jeszcze, ale odkąd mam te Bobbi Brown, po prostu tamte leżą nieużywane. I to jest paletka, którą może kiedyś już Wam pokazywałam, ale no, jak widzicie, też nieprzygotowana, widać, że używana. I <laughs> widzicie, że niektórych cieni w ogóle nie używam, typu te zielenie to w ogóle nie moja bajka. Bardzo często używam tego, tego jako bazowego, tego do wykończenia, używam tego ciemnego, tego. Um, jakoś nie było ostatnio jakichś imprez większych, żebym mogła korzystać z szerszej palety, także jak widzicie, używam tego jako bazę, tego jako wykończenie i tych dwóch na przyciemnienie powieki. A jeśli chodzi o to maleństwo, które już chyba kiedyś pokazywałam, jest taki potrójny cień. Jak widzicie, najwięcej używam tego jasnego i tego ciemnego. Bardzo fajny i słuchajcie, ostatnio zawiesiłam używanie tego cienia, to znaczy on jest świetny i mogłam spokojnie z nim funkcjonować, gdybym nie miała innych i na pewno bym go zużyła do końca, ale zakochałam się w cieniach w kre-, takich kremowych w kredce, bo makijaż, który nimi wykonuję, jest mega, mega szybki i za chwilę Wam je pokażę. No dobra, to są te nowe cienie, takie kredkowe, ja tak na nie mówię. I słuchajcie, ja je tutaj dzielę na... W sumie to nie, powin-, nie musiałabym mieć aż tylu tych odcieni, tyle dostałam, więc tak naprawdę ich używam. Co ja tutaj mam? Mam Cashew, mam Golden Pink, Melted Pink i Vanilla. I to są cienie tej kolekcji, używam jako baza zamiennie. Czasem chcę mieć ciemniejszą powiekę, czasem chcę mieć jaśniejszą. Może zacznę tutaj malować. Tych używam jako baza. Cień bazowy. One są takie bardziej matowe.
Ten jest ciemniejszy. Też może, można posłużyć się nim do malowania dolnej powieki. O, ten chyba pomyliłam, bo to jest ten z tych rozświetlających cieni. On powinien być do tej drugiej y, grupy. I, i też taki bardziej y, różowy Melted Pink. Zgadza się kolor <laughs> z nazwą. Ten się tylko nie zgadza, bo pomyliłam. Mam też tutaj y, dwa cienie ciemne i ten specjalnie, ma te małe w ogóle kupiłam sobie taki zestaw trzech, a te duże dostałam. Ten, ten kupiłam. Bardzo mi się podoba, to jest taki totalnie mój odcień, a ten jest bardzo ciemny, więc nim trzeba troszeczkę uważać i bardzo lubię je właśnie na dolnej powiece i w kącikach. Finalnie moje oko wykańczam takim oto um, jakimś cieniem bardzo takim błyszczącym. Zobaczcie, to jest odcień Golden Pink. A, to mam go w dwóch. Widzicie, on już był, bo się pomyliłam i tutaj go w tym dużym cieniu, także tego mam pod, te, ten cień jest podwójny. To jest wersja y, odcień, co to jest za odcień? To jest odcień y, Sunlight Gold. On jest bardzo, bardzo podobny. Ten jest taki bardziej różowy, ten jest bielszy, ale pięknie opalizują, pięknie rozświetlają. I ostatni z tych e, takich rozświetlających cieni Moonstone prezentuje się tak. Widzicie, on jest taki lekko cieplejszy od tego. Także to są takie trzy cienie, które wykańczam. Te dwa brązy, no i tutaj jeden pomylony i dwa, trzy bazowe. Pokażę Wam jeszcze róż, bo to jest nowość, którą dostałam jakiś miesiąc temu. Ja róży zwykle nie używam, ale zaczęłam go podbierać pola i zaczęłam też używać go sama, leciutko na policzkach. Można go używać jako pomadki, można go używać jako taki lekko mokry róż, tylko trzeba uważać i trzeba go tutaj dobrze sobie rozblendować. Można to zrobić pędzelkiem, jeżeli mamy specjalny pędzelek do różu. Daje taki fajny, zdrowy odcień na policzkach. Dzisiaj go nawet używałam. Także bardzo fajny produkt, pachnący, piękny, ładny, uro, uroczy taki super prezent też dla na przykład nastolatki. I to jest Powder Pink. Tak, do policzków i do ust. Myślę, że może teraz jest czas na rzęsy i brwi. Do brwi Bobbi Brown ma bardzo dużo różnych kosmetyków. Ma na przykład taką, właśnie otworzyłam od strony pędzelka, można brwi wyczesać. I jest też taka, do, taka kredeczka do dorysowywania brakujących włosków. I żebyście się nie pomyliły, ta kredka nie służy do tego, żeby zarysować kontur, tylko ona jest po prostu do uzupełniania brakujących takich miejsc, żeby tak sobie ładnie dorysować, a szczoteczką wykończyć. Kolejny produkt, który jest moim ulubieńcem, to jest kredka do brwi w kolorze espresso. Ja już ją mam jakiś czas, używam jej dosyć długo. Bardzo lubię właśnie tak zaznaczać sobie kontur delikatnie, kontur brwi właśnie tą kredką. Później można to leciutko yy, skorygować szczoteczką. I tak właśnie uczyła mnie makijażystka w czasie kursu. Jest też taki produkt, którego używam rzadziej, bo ja nie jestem jakąś taką wielką fanką kształtowania swoich brwi, ale to jest bardzo przydatne. Moja córka na przykład to lubi, tylko w wersji takiej e, niekolorowej. To jest taki jakby taka maskara do brwi, do nadawania im właściwego kształtu i podkręcania koloru. I jeśli chodzi o rzęsy, tutaj widzicie od razu dużo większa ekscytacja, bo rzęsy bardzo lubię mieć dobrze umalowane. Zdecydowanie to jest maskara dla mnie i ona ma taką, ja mówię, puchatą szczoteczkę. Jest to szczoteczka, która bardzo fajnie wydłuża, wyciąga, pogrubia i do tego jeszcze, co najważniejsze, te rzęsy nie są posklejane i nie odbijają mi się na górnej powiece. Przechodzimy do pomadek. Na co dzień używam błyszczyka i mam jeszcze błyszczyk Chanel, który bardzo lubię, też daje efekt takich mokrych ust. O, moja ręka już jest tutaj pomalowana, widzicie? Fajny odcień, taki fajny, no taki blask po prostu, błysk. Już tego nie jestem w stanie wszystkiego Wam pokazać na swojej twarzy, bo bym była wymalowana jak lalka, więc dlatego pokazuję na dłoni, którą też co chwilę muszę iść i umyć. Pomadką, którą używam najczęściej i jest to kolor, który mam w dwóch różnych opakowaniach. Mam takie opakowanie, mam jakieś walentynkowe z zeszłego roku w różnych torebkach. To jest taki, często pytacie, co to za odcień? Claret. Wszystkie te produkty będą podlinkowane w opisie pod filmem. To jest Claret. Bardzo lubię ten odcień. Też mam jakieś takie urocze właśnie opakowanie. Jest też bardzo taka mocna pomadka czerwona. To jest Parisian Red. To mam i ja, i Karolina. Pokażę Wam ten mocny odcień. To są bardzo fajne i bardzo trwałe pomadki. To jest dla mnie pomadka, szminka na duże imprezy, których, na które chodzę rzadko, de facto, albo na <laughs> zdjęcia. I to jest nowość, taki koralowy, lekko pomarańczowy, bardzo fajny, wiosenny, przyjemny kolorek. Myślę, że go zobaczycie parę razy. Jest uroczy, muszę do niego dobrać jakąś fajną, lekką konturówkę. Także dziewczyny, to chyba tyle. Zapomniałam chyba jeszcze pokazać Wam tego produktu, który może służyć Melting Point. To jest cień do powiek, którym czasami wykańczam swój makijaż, swoją powiekę. On jest taki bardzo złoty i one są w różnych też odcieniach. O, już nie mam gdzie, pokażę Wam tutaj. O.
Lubię to rozświetlenie o, na wewnętrznym kąciku, on jest świetny. Można pewnie podobny efekt, tylko może nie tak intensywny, uzyskać yy, rozświetlaczem. Kończąc, chciałam Wam pokazać genialne produkty, jak widzicie, zużyte. Tu już mam końcówkę, wygrzebywałam palcem, więc może to mało estetycznie wygląda, ale widać, że przynajmniej tylko używam, słuchajcie, nie, nie ma tutaj żadnej ściemy. To jest Soothing Oil, Cleansing Oil, a to jest taki balsam oczyszczający. Używam ich zamiennie. To jest taka oliwka, a to jest taki balsam. Więc tak naprawdę oliwkę rozcieram na dłoniach i e, wcieram ją w twarz i ona fantastycznie rozpuszcza cały makijaż i zmywam już później tylko wodą. Nie ma konieczności użycia żadnego innego produktu. Podobnie jest właśnie z tym żółtym balsamem, którego już tutaj niewiele jest. O, właśnie mogę go chyba użyć i Wam pokazać. Po użyciu, o, jest troszeczkę, bo mam tutaj mocno wymazaną rękę, więc może zobaczymy, zobaczymy, jak to sobie działa. Ja go rozcieram po całej twarzy. Widzicie, on bardzo fajnie, on bardzo fajnie rozpuszcza makijaż. Na koniec, jeżeli dodamy do tego wody, czego tutaj teraz nie zrobię, to stworzy się taka pianka, którą po zmyciu wodą mamy już oczyszczoną twarz. Tak? No nie, nie potrzeba używać żadnych innych produktów. Czasami jak mam mocny makijaż, to używam jeszcze dodatkowo nawilżonego takiego dużego wacika. Dziewczyny, kończąc, zaprezentowałam Wam wszystkie moje kosmetyki, którymi maluję się na co dzień. Nawet więcej, bo czasami, tak jak Wam powiedziałam, idę na łatwiznę i używam tylko tych kredek do oczu i szybki makijaż, ale zawsze, każdego dnia używam rozświetlacza, bronzera, podkładu, korektora i na pewno błyszczyku, tuszu do rzęs i e, tych kredek oczywiście do powiek i koniecznie tej kredki do modelowania brwi. Także to są moje must have. Wszystkie produkty, o których dzisiaj mówiłam, będą podlinkowane w opisie pod filmem. Zwróćcie uwagę na promocję. Jest też taki, ja mówiłam o nim na Instagramie, w Douglasie, jeśli dobrze pamiętam, jest w tej chwili taki Bobbi Brown Brow Bar, czyli takie miejsce, w którym możecie sobie wyregulować brwi i tam przy zakupie dwóch produktów możecie to zrobić gratis albo zabukować. Na stronie to się bukuje Douglasa. Też będzie link do tego, do tej usługi. Jeżeli macie jakieś pytania o te kosmetyki, które mam, bo innych <laughs> nie próbowałam, próbowałam tylko tych, które mam z Bobbi Brown. Jeżeli macie jakieś pytania o te produkty, dajcie znać. Wszystko Wam powiedziałam, plusy i minusy produktów, więc myślę, że brakuje mi jeszcze tylko, bardzo mi brakuje tego pędzelka. Ale miło jest testować nowości. Cieszę się, że mam taką okazję, bo kiedyś używałam tylko naprawdę kilku produktów, można policzyć na palcach dwóch rąk, a teraz jak widzicie, ten wachlarz się znacznie powiększył i, i trochę e, mogę potestować innych produktów. Do zobaczenia, kochani. Mam nadzieję, że ten film nie był za długi. Trzymajcie się. Pa!